Czy jesteście zaskoczeni napięciami dyplomatycznymi między Polską a Ukrainą? Chyba nie wszyscy zdają sobie sprawę, co się dzieje w Warszawie w tym tygodniu. Przyjrzyjmy się temu bliżej. W poniedziałek prezydent Karol Nawrocki przedłożył polskiemu parlamentowi poprawki. Propozycja? Bardziej rygorystyczne przepisy dotyczące prezydent Instytutu Pamięci Narodowej Kodeksu Karnego, mające na celu powstrzymanie promocji ideologii Bandery i zaprzeczania zbrodni wołyńskiej. Mówiąc prościej, Polska chce zaostrzyć przepisy przeciwko gloryfikowaniu postaci lub idei związanych z ukraińskim nacjonalizmem i uczynić zaprzeczanie przeszłym zbrodniom przestępstwem. Ale jest tu pewien zwrot akcji. Ambasada Ukrainy ostro zareagowała, ostrzegając przed możliwymi retorsjami, jeśli te zmiany wejdą w życie. Ten ruch dodatkowo obciąża już i tak napięte stosunki między oboma krajami, zwłaszcza biorąc pod uwagę obecną sytuację polityczną. Czy ta poprawka zmieni historię, czy tylko wywoła więcej kontrowersji? Co o tym sądzicie? Czy ustawa powinna zostać przyjęta, czy jest zbyt ryzykowna dla relacji Polski z Ukrainą? Dajcie znać w komentarzach.